Jak to skacze! Jak to głowę urywa, Boże, Chryste Panie, Sylas. Bo co oni, co oni stworzyli, kurde. Siemaneczko. Dzień doberek. Kurde, kawy nie zdążyłem zrobić. Za szybko. Za szybko przyszliście. Za wcześnie, ale hejka, hejka, zaraz sobie kawę jeszcze zrobię. Don't worry. Myślałem, że zdążę, ale nie. Kocięba, dopiero co jadłeś? Co za kot? Ja mu daję teraz jeść. Dosłownie dziesięć sekund temu dałem mu jeść i on biegnie za mną. Zamiast jeść. Przecież głodny byłeś. Co jest z tobą? No co ty? Jutro Xayoo wraca, dlatego na urlop jedziesz? Oj, nie wiem czy wraca, nie wiem, nie wiem. Leonę jakąś.
Jak już kończysz ze streamowaniem, to poka dupę na koniec, chociaż żebyśmy dobre wspomnienia mieli.
Nie. To już było, gościu, i to nie był koniec. Także no niestety. Wezmę to. Dobra. Już się nie obrazi. I tego rampę dojeżdżamy. Dobra, dobra. Go, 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 go. Dobra, nice. Dobra. Irelia chyba idzie wciąż, nie? Okej. Dobra, Irelia idzie. Level dziewiąty. T F multi? Nie. Jest co? Masz ją? Zajebiście. Dobra, bierzemy turę tutaj. Gramy, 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 gramy. Po co tam też? Kurczę. Mam zonie. Mamy obitym T F-em. Dobra. Japczan czy bonus? Kurczę, no fajnie było, jakby Japczan wygrał, aczkolwiek no... Mam co, nie? Dobra, nie wiem dlaczego tak właśnie. Ja, ale coś mi zrobił. Niby Westa, Place jak na na. No tylko jeszcze a propos tej walki, że Japczan i bonus, to kurczę, no ten bonus coś tam jednak trenuje, coś tam już był w tej klatce. A Japczan to chyba, nie wiem, dwa trzy miesiące? Pewnie będzie jakoś tak? No ciekawe, no zobaczymy. Myślę, że będzie fajnie. Ale w sumie ta gala wczoraj ładnie to wyglądało, szkoda, że te, yy, znaczy nie gala, tylko ta konferencja, fajnie wyglądało. Coś tam pogadali, ale jakoś tak, no zobaczymy jak sama gala wyjdzie, nie? Ja, gdzie jest?
O kurwa. Jest średni flash. Smite się. Miałem W już? O Jezu. Dobra, jakby... Nazwałem mechanicznie, ale... Oni tutaj kierują, więc spoko. Co możesz sobie zalokować podczas tego? Podczas Zoni możesz sobie zalokować kartę, jaką chce? Nie będzie streamków? No nie będzie niestety. Patch noty chyba też nagram. Laptopka biorę. Tylko że będzie tam mikrofon z laptopa. Zobaczymy, jaki on jest dobry w sumie. Albo chyba nie wypada widzów zostawiać bez patch notów, co? Dobra robota. Esosito, bambarito. Kartus ma pod pasywę. Uch, jakby przeżyła, to by było tragedia. Johna, grasz ze mną? Chodź, fajnie będzie. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Dawaj mnie. Dobra, dobra, dobra. Eee, Ale dobre to było, kurcza. O, ten Diana tam jeszcze jest. To siema. Gramy, gramy, gramy. Kurczę, miałem asystę za tą tego. Dobra, no, będzie G już. Siema, witam. Dobra, zamykam. Siema. Bierz. O, red buffik, sorry, specjalnie. Nie zdążę. Dobra. G G W P. Check this. Sezon drugi. To jest E U West. dwa tysiące dwieście elo. Graves, sześćdziesiąt osiem procent ratio. Takie rzeczy, takie rzeczy. Tu taki win rate sto dwadzieścia siedem osiemdziesiąt jeden. To było jakieś tam top pięćdziesiąt albo top sto E U Westa jakoś mniej więcej. Stary czas, a tutaj jeszcze macie Easta. E U D. Gangplank grany. Stary Giepek. Tryndamera, sześćdziesiąt siedem procent ratio. Jezu Chryste. Gragas. Tego w ogóle nie pamiętam, że Gragasem grałem. Znaczy Gragas w ogóle był kompletnie inny kiedyś, bo się grał go na midzie. Na topie chyba też może. Ty, ale sporo tych gierek miałem w sumie. Ale to już był koniec sezonu. ProGamer kropka P L, no tak jest. To z tym ProGamer kropka P L było tak, że e, grałem na E U D i mówiłem sobie, że e, na tego Westa to nie ma co iść chyba. Ale jakoś tak w końcu poszedłem i mówię, a dobra, jakiś kretyński nick sobie założę. No i tak powstał ProGamer kropka P L. <laughs> Bo stwierdziłem, że pewnie i tak wrócę na E U D, ale jednak zostałem na Westie. Kurczaki to takie krótkie? Ale lipa. Masz coś?
Puściłem drugi raz. E. No wygry. O, nie ma many, dobra. Okej. Okay. A będzie jakieś W tutaj. Za ścianki. O, tak, tak, byczku. Chodź, chodź, chodź. A. Latarnia? Mistrzu? Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Dobra, dobra. Sorry. Boli, boli. O, blisko. A, see whatever. A, dobra, dobra. Ach, chciałem dać R na niego. Ok. O, dzięki. Dzięki za to podanie. Kryminalista. Bandyta. Dziary na pół ryja. O, klos. No nie, no chyba co robisz? Boję się. Kurde. Zonia. Cześć. O kur... Dobra. Jak to skacze! Jak to głowę urywa, Boże Chryste Panie, Sylas. Bo co oni, co oni stworzyli, kurde. To chore. O, super, czekaj. Cieszę się bardzo mocno. Za każdym razem, jak mogę na niego grać, zasłuj mnie. No weź, k***a. <laughs> Nie. Ale zachowanie podłe. <laughs> Jak można? cztery, siedem, trzy, trzy, szesnaście to ma cooldown. Boże, jak można zrobić skilla, na którym się liczysz osiemset? Co trzy sekundy, Riot, kurwa. Przecież to powinno być z osiem sekund przynajmniej. Tragedia po prostu. Tragedia, obrzydlistwo. Aha.
Dobra, no ludzie, no co to kurwa nie da. Oj, panie. Um. Dokończymy. Kur... No jak to nie zaczepiło go? No niby za stópkę. No. Trzy sekundy. Da mi no kapa? Trafiło to? A, ta heroica chyba niepotrzebna, ale dobra. Biją, biją. Dobra, dobra, powoli, powoli. A co on dał ulti? Nie. Nie mogę sobie. Chyba nie straszowałem. Ja się Gizak pięć, czyli... Ja zrobiłem tę walkę ostatnią, sorry. G G. Fajna giereczka. I tyle. Trzymajcie się, papatki, pozdróweczki, miłego. Pa, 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 pa.